rav cztery to jeden z najważniejszych modeli Toyoty w całym portfolio. Samochód jest na rynku już trzydzieści dwa lata. Łącznie mieliśmy już pięć generacji tego samochodu, a w tym roku na rynku będzie debiutować zupełnie nowa szósta generacja. Dziś, jeszcze kilka miesięcy przed oficjalną polską premierą, witam Was na statycznej prezentacji tego modelu w wersji napędowej plug-in hybrid. Dziś porozmawiamy o stylistyce tego samochodu, czym ten samochód się różni. Oczywiście sprawdzimy bagażnik i zobaczymy, jakie zmiany są również we wnętrzu. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole i przypominam również, że możesz zostać wspierającym nasz kanał. Wszystkie informacje na dole, a teraz zaczynamy. Gdy spojrzymy na ten samochód z zewnątrz, od razu widzimy, że jest to zupełnie nowy model. Odmieniony całkowicie przedni pas z nowymi światłami głównymi w kształcie litery C, podobnie jak w innych modelach tego producenta. Atrapa chłodnicy teraz bardzo podobna do tego, co możemy zobaczyć na przykład w Corolli Cross i również odmieniony nos, troszeczkę przeprojektowane dolne partie, oczywiście światła przeciwmgielne w technologii L E D owej, a centralnie również kamera od systemu trzysta sześćdziesiąt. Proporcje zostały zachowane, stylistyka zbliżona do poprzedniej generacji, jednak tutaj zupełnie nowy model. Wymiary szóstej generacji są dokładnie takie same jak w poprzedniej piątej generacji, jednak nie jest to facelifting, a zupełnie nowy samochód. Proporcje również bardzo podobne, jednak kształty przetłoczenia to wszystko jest troszeczkę inne, troszeczkę również bardziej nowoczesne. Felgi w naszym egzemplarzu w odmianie wyposażenia Executive mają teraz dwadzieścia cali, a więc jeden cal więcej niż w poprzedniej generacji. Lusterka boczne również troszeczkę inne, drzwi minimalnie przeprojektowane, a z tyłu mamy troszeczkę większą tylną dodatkową szybę, a więc również do wnętrza wpada troszeczkę więcej światła. I podobnie tył pojazdu, a więc słupek D płynnie połączony z tylnym spoilerem i zupełnie odmieniony tylny pas, a więc odmienione światła w, oczywiście w technologii L E D owej, jednak nie są one połączone ze sobą, nie mamy takiego całego paska jak u większości konkurencji, bardziej klasycznie i ma to po prostu swój styl. Centralnie oczywiście przeliterowane oznaczenie modelu, emblemat producenta, a po prawej stronie podkreślenie, że mamy wersję napędową plug-in hybrid, a więc z większą baterią i również wyższą mocą układu napędowego. Jeśli chodzi o bagażnik, on troszeczkę uległ zmianie, szczególnie z uwagi na kąty tyłu samochodu, a więc proporcje również samego bagażnika są nieco inne. Roleta bagażnika sama w sobie jest nieco niżej, a więc maksymalna pojemność wersji plug-in hybrid jest nieco mniejsza i teraz wynosi czterysta czterdzieści sześć litrów. W bagażniku klasycznie dla Toyoty, a więc bardzo praktycznie i wiele również praktycznych rozwiązań. Po prawej stronie specjalne wgłębienie na dodatkowe rzeczy odgrodzone siateczką. Jest również oświetlenie w technologii LEDowej po prawej stronie, haczyki na zakupy, gniazdko dwanaście woltów, a podłoga bagażnika jest dwupoziomowa, czyli możemy ją obniżyć o kilka centymetrów nieco niżej i zyskać troszeczkę więcej pojemności bagażnika. Pod podłogą bagażnika mamy jeszcze dodatkowy schowek, a więc dedykowane miejsce na trójkąt ostrzegawczy, gaśnicę, apteczkę i inne elementy, które musimy zawsze mieć w samochodzie. Maksymalna pojemność bagażnika na ten moment nie jest zdefiniowana przez Toyotę, jednak jeśli otrzymałem te informacje po nagraniu, na dole ekranu w tym momencie macie dodatkowe informacje. Na początek tym razem witam Was w drugim rzędzie siedzeń i tutaj oczywiście podobnie jak w poprzedniej generacji, jednak nie mogę powiedzieć, że oczywiście jest źle. Ilość miejsca na nogi jak najbardziej w porządku, gdy jestem ustawiony bezpośrednio za sobą na wysokość, mam odpowiednią ilość miejsca. W naszym egzemplarzu również mamy ogromny, opcjonalny, panoramiczny dach, a więc do wnętrza będzie wpadać bardzo dużo światła. To jest egzemplarz przedprodukcyjny, więc domyślam się, że jakość materiałów może się troszeczkę zmienić w wersji produkcyjnej, jednak na ten moment jest naprawdę bardzo dobrze. Czyli mamy dodatkowe wgłębienia na nasze rzeczy bezpośrednio w drzwiach, schowki w oparciach przednich foteli, dwa porty U S B piętnastowoltowe. W tej wersji wyposażenie również podgrzewane skrajne miejsca, nawiewy od klimatyzacji, oczywiście izofiksy w skrajnych miejscach, kanapa, no wyprofilowanie no nie do końca mi leży, niestety nie mam dobrego podparcia dla ud, a więc osoby wyższe w dłuższych trasach mogą mieć tutaj troszeczkę problemów. Zasiadając również na centralnym miejscu mamy duży tunel środkowy, siedzimy naturalnie troszeczkę wyżej. No, nie jest źle, choć można było się spodziewać po prostu, że będzie troszeczkę lepiej. Choć oczywiście tylna kanapa jest regulowana, a więc możemy pociągnąć uchwyt i wyregulować kąt. Siedzieć teraz troszeczkę w bardziej przyjemnej pozycji na dłuższą podróż. To bardzo podobało mi się również w poprzedniej generacji, a więc ogromny plus dla Toyoty. Podłokietnik oczywiście z dwoma miejscami na napoje. Sam podłokietnik nawet w wersji przedprodukcyjnej jest bardzo miękki. Jakość materiałów, no tego nie będziemy oceniać w wersji prototypowej, jednak tutaj w przedprodukcyjnym egzemplarzu miękkie wykończenie, twarde niestety na górze. Schowki również nie są flokowane, choć to może się oczywiście zmienić w wersji produkcyjnej. Całościowo jak najbardziej w porządku. I witam Was we wnętrzu zupełnie nowej generacji Toyoty rav cztery. Szósta generacja wprowadziła troszeczkę zmiany, jeśli chodzi o stylistykę. Jest to projekt znajomy względem poprzedniej generacji, jednak unowocześniony, aby wszystko było po prostu bardziej modernistyczne, bardziej przystosowane do dzisiejszych wymogów klienta. A więc centralny wyświetlacz nieco większy, dwanaście i dziewięć dziesiątych cala, również zupełnie nowy system operacyjny, a więc teraz są to kafelki personalizowane. Jest tu wiele fajnych rozwiązań, które są nowoczesne i nakierowane na klienta. To jest egzemplarz przedprodukcyjny, jak powiedziałem Wam wcześniej. Nie mamy również połączenia z internetem, więc to wszystko może po prostu, czy może nie wszystko, niektóre funkcjonalności mogą nam po prostu nie działać, choć tak na szybko. Jeśli chodzi o multimedia, to co bardzo mi się podoba, to w tym miejscu zawsze mamy szybki skrót, by wyłączyć pikanie na przekroczenie prędkości, a więc funkcjonalność, którą najczęściej wyłączają polscy klienci. Dodatkowo, klikając w tym miejscu, możemy szybko włączyć wszystkich asystentów jazdy i tutaj każdy poszczególny system wyłączyć szybkim skrótem. Nie musimy się przeklikiwać przez multimedia, wszystko jest tam jak powinno. Oczywiście Apple CarPlay, Android Auto, te technologie są bezprzewodowe, a więc również progres, jeśli chodzi o funkcjonalność Toyoty rav cztery. Sam kokpit, a więc wielowarstwowa deska rozdzielcza z dodatkowym schowkiem w tym miejscu. Centralnie w topowych wersjach wyposażenia aż dwie ładowarki indukcyjne, również dwa porty U S B typu C już o mocy aż czterdziestu pięciu watów, więc jak na dzisiejsze standardy jak najbardziej w porządku. To, co bardzo podoba mi się w tym samochodzie, to pomimo, że mówimy o zupełnie nowej generacji zaprojektowanej w czasach, gdzie wszystko jest w wyświetlaczach dotykowych, tutaj mamy fizyczne przełączniki, a więc regulacja klimatyzacji, obie strefy, fizyczne przełączniki do nawiewu i podgrzewania tylnej szyby, oczywiście światła awaryjne, wybieranie trybów jazdy, również trybów napędu na cztery koła, włączenie asystenta zjazdu, wyłączenie kontroli trakcji, kamery trzysta sześćdziesiąt, to wszystko ma fizyczne przełączniki w czasach, gdzie u konkurencji większość tych funkcjonalności jest schowana gdzieś w wyświetlaczu dotykowym. Na tle konkurencji ogromny plus. Jak widzicie, nie mamy również wielkiego wybieraka kierunku jazdy, tylko już mniejszy, bardziej nowoczesny przełącznik. Oczywiście dwa miejsca na napoje, które możemy powiększyć do jednego dużego schowka, demontując ten mały plasticzek. Tutaj to w dobrą stronę, dobra, później to schowamy. Kolejną fajną rzeczą w tym samochodzie jest wielofunkcyjne Wykończenie podłokietnika. A więc możemy mieć taki klasyczny, ładny, miękki, e, miękkie wykończenie jak najbardziej w porządku, jednak klikając to z drugiej strony możemy to zdemontować, odwrócić i teraz możemy tutaj mieć dedykowaną tackę, na przykład na odłożenie naszego urządzenia mobilnego. Rozwiązanie, którego u konkurencji nie uświadczymy. Za kierownicą dodatkowy wyświetlacz, oczywiście zamiast tradycyjnych zegarów jest on troszeczkę większy, nieco ponad dwanaście cali. Ma on wiele różnych systemów wyświetlania, czego niestety nie mam jak Wam dzisiaj zaprezentować w egzemplarzu przedprodukcyjnym. Tym zajmiemy się podczas pierwszych jazd tym samochodem. Jednak całościowo odbiór tego samochodu jest bardzo dobry. Wszystko się zmieniło na lepsze. Wciąż mamy fizyczne przełączniki, co jest ogromnym plusem. Multimedia nowocześniejsze, nastawione na kierowcę, nieutrudniane są systemy czy wyłączanie systemów bezpieczeństwa, konfiguracji tego samochodu. Jest progres jak najbardziej w porządku. Ilość miejsca wciąż bardzo duża. Wielki panoramiczny dach. Jest tego wszystkiego naprawdę bardzo dużo, więc myślę, że klienci również to docenią. W tym momencie, będąc jeszcze przed premierą tego samochodu, przed pierwszymi pokazami dla klientów, Toyota już sprzedała tysiąc czterysta egzemplarzy. Ludzie kupują ten samochód w ciemno. Auto dostępne jest tylko i wyłącznie jako hybryda. Klasyczna, z większą baterią, również nowocześniejszą baterią z napędem na przednią oś lub na wszystkie koła oraz jako hybryda typu plug-in. Nie ma już klasycznych spalinowych wariantów. Szczegółowe dane techniczne tego samochodu macie w tym momencie na ekranie, a więc najważniejsze punkty. Baterie są teraz większe, nowocześniejsze i również są stosunkowo mniejsze, jeśli chodzi o wielkość, jednak mają większe natężenie całej konstrukcji, dzięki czemu mają większą pojemność. Również szczegółowy cennik w tym momencie na ekranie, jednak trzeba zaznaczyć, że ten samochód zaczyna się od około stu osiemdziesięciu jeden i pół tysiąca złotych. Jest to progres względem cennika poprzedniej generacji. Na tle konkurencji, głównie chińskiej, jest to wciąż cena troszeczkę wyższa. Jednak biorąc pod uwagę, co ten samochód oferuje, jakie ma wyposażenie i co możemy po prostu dostać w tym samochodzie, włącznie z oczywiście serwisowaniem, wyższą wartością rezydualną. Jest tego bardzo dużo i muszę przyznać, że zapowiada się bardzo interesujący rok dwa tysiące dwudziesty szósty w wykonaniu Toyoty. Czekam na Wasze opinie w sekcji komentarzy poniżej, co sądzicie o nowej generacji Toyoty rav cztery. Ja nie mogę doczekać się pierwszych jazd tym samochodem. Tymczasem się żegnam. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!